Dawaj, bo ja to się kameruje.
Cześć wszystkim, właśnie dostałam paczkę od Supercella. Zobaczcie sobie, robimy razem opening. O, ale normalnie tak się jaram. Tak się jaram. A ty, panie Adrianie?
Też się jaram, tylko ej, nie wychylaj się tak, bo za dużo widać. Dawaj.
Kurde. Jezu, jak to jest w ogóle zapakowane. Ja się normalnie nie mogę do tego dostać.
Dawaj, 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 imbir, to się kameruje.
Czekajcie, bo normalnie...
Ale głośniej mów, bo cię nie słychać, no.
Słychać, na pewno słychać. Poczekaj, <laughs> nie mogę tego rozplątać.
3 dni później, 4 dni później, 7 dni później. Dobra, daj, bo mi się łapa trzęsie.
No to co?
Dobra, pokażę tutaj widzom.
O, no pokaż, a ja będę w tym czasie próbować do tego się dostać.
Co to jest? Tak to wygląda. Znaczy to jest, wy to w tym momencie widzicie chyba do góry nogami. Ale mówi się trudno. Dobra, no to weź to tam tego.
Uwaga!
Opening. Da, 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 da.
O kurde!
Jakie to jest duże. LOL! OMG! Jakie to jest...
Zobaczcie sobie na Hoga!
Jakie to jest duże. Ja pierdzielę.
I uwaga!
Ej, jest imbir. Ja pierdzielę, jakie to jest duże. Ej.
Oh my god!
Super. Dobra, czekaj, czekaj, no, no, no. Podnieś tak, podnieś tak, podnieś tak, czekaj. Dobra, tak się to prezentuje. Ej, to jest naprawdę duże. Stół ma aktualnie 5 metrów długości i 3,5 metra szerokości, więc to jest naprawdę bardzo duże. Super.
Dajcie znać, co o tym sądzicie, bo mi się naprawdę mega, mega, mega podoba.
Wow, ekstra.
Jest totalny sztos.
Szef, dobra, także to ląduje na półkę. Elo, pozdrawiamy. Ciao Bella, czekaj, gdzie się daje to?
Elo.
Halo, dobra.
Tutaj.
O.